Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Opla Astrę J wyposażoną w jednostkę szesnastozaworową jeden sześć ECOTEC o mocy stu piętnastu koni mechanicznych, w której wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej B R C, tym razem systemu Sequent trzydzieści dwa. Kolejno w komorze silnika widzimy komputer sterujący, reduktor Genius M B, filtr fazy lotnej, elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej oraz wtryskiwacze gazowe B R C. Samochód dodatkowo został wyposażony w system ochrony gniazd zaworów głowicy, tak zwaną lubryfikację z elektroniką sterującą niemieckiej firmy Valve Protector. Przełącznik wyboru paliwa benzyna-gaz usytuowany został po lewej stronie kierownicy w dolnej części kokpitu. Poniżej widzimy diodę sygnalizującą minimalny stan płynu lubryfikacji. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności czterdziestu litrów, średnicy pięćset osiemdziesiąt i wysokości dwieście milimetrów. Zawór tankowania na życzenie właściciela
Umieszczony został w dolnym nielakierowanym elemencie zderzaka z tyłu po prawej stronie.
Tak prezentuje się Opel Astra J z instalacją gazową B R C.